Pewnie znasz kogoś, kto mówi: nie chodzę do lekarza, bo jeszcze coś mi znajdzie. Ja takie osoby znam i cóż, sam wyznaję trochę inne zasady. No ale niestety, dokładnie tak samo niektóre firmy traktują swoje IT. Nie chcą przeglądu systemów, nie chcą testów bezpieczeństwa, nie chcą audytów, bo jeszcze okaże się, że trzeba coś zrobić. I owszem, to działa, ale tylko przez jakiś czas, aż do pierwszego większego problemu. Złośliwe oprogramowanie, utrata danych, awaria systemu. Wtedy telefon do działu IT to już tak naprawdę wołanie o ratunek. Ale problem w tym, że ratowanie jest najdroższe, no i nie zawsze jest możliwe. Dlatego my mówimy o IT jako o prewencji, o regularnym przeglądzie, o monitoringu, o systemach, które mają wykryć zagrożenie, zanim zrobi się gorąco. I takie działanie to inwestycja w Twój spokój. Dlatego jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda taki przegląd zdrowia Twojej firmy, to umów się na bezpłatną konsultację na itglobal.pl. Nasi inżynierowie opowiedzą Ci trochę więcej o tym, jak wygląda taki audyt i sprawdzisz, czy jest to coś, co przyda się w Twojej firmie. A z doświadczenia wiem, że wielu przedsiębiorcom się przydaje.